Cześć wszystkim! Dzisiaj chłopaki wpadli do mnie na trampoliny sobie poskakać. Sprawdźcie, co z tego wyszło!
Dzień dobry. Ja sobie tu przyjdę na przykład. Czekaj. Siema, dzisiaj te... Siema, tak pomiędzy.
Zagramy na trambajku Wadona. Ta gra polega na tym, że wykonujemy swój trik, następna osoba powtarza twój trik i dodaje swój trik. Eee, Mariusz robi podwójne triki.
Niech będzie.
Bo jest za dobry.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Dobra, zaczynamy. Luter jest pierwszy, Patty drugi, Andrzej trzeci, ja czwarty, Mario ostatni.
I jedziemy.
Jedziemy.
Jadzie. To ja zadam barspina.
Wow, jak on to zrobił? Barspin! Zapomniałem powiedzieć, co zadaję. To ja zadam opopara.
Nie będziemy się rozdrabniać? jeden osiem timing.
Jak mi się uda, to dodaję double bara. Double bara, ale double bara.
No był, był, był.
Tyłem. Był, ale słabo, bo tyłem jesteśmy.
Mariusz robi teraz wszystko podwójnie i trzy sześć double whipa.
Słabo, bo jesteśmy tyłem tutaj na naszej Ty,
Damy radę, czyli mam to zrobić podwójnie. Okej, w takim razie ja po tym zadam prostą sztuczkę cannonball.
Dupa!
Powodzenia!
Eee, to Olda, a czy no handa, Olda, jak tam sobie wolicie, jak zwał, tak zwał.
Cannonball. Druga próba. Tak, druga próba. Druga próba.
Teraz Krystian robi drugą próbę.
Cannonball.
Ja, nie.
Pierwszy rozbitek!
Co teraz?
Ja dodam, znaczy tego nie zrobię, ale jak coś, dodam też olda. Teraz czekaj, zapomniałem.
Eee!
Bar, bar, opo bar, jeden osiem whip, yy, dwa bary.
Koniec po pierwszej próbie. Druga próba.
Nie, to ja musiałem, bo Andrzej dodał
Nie.
Nie.
jeden osiem whipa, a ja musiałem trzy sześć double whipa.
A, no tak. A, no dobra.
To czekaj, może jeszcze raz coś powiem. Bar, opo bar, jeden osiem whip, double bar, cannonball i full roll.
Double bar.
A, koniec.
<laughs> No nie. Znowu przegrałem.
Dobra, ja dorzucam Suicide Bara.
Suicide. Wow, wow! To ma być suicide bar.
Tak.
O! Czekaj. Bo nie wiem, co mogę dodać. Dobra, to ja dodam Indianera.
Bar.
Opo bar, jeden osiem whip, dwa bary, cannonball,
Suicide.
side i pójdź.
Ustalmy, że Mariuszek robi jednego Indianera, bo dwóch Indianerów nie da się robić.
Ale ładnie.
Tak jak Andrzej powiedział, zrobię jednego ładnego Indianera, bo nie wiem, jak zrobić podwójnego Indianera. Ale jeśli to zrobię, to spróbuję zrobić taką flarę a la side flip.
Rola. Dobra, ja chcę spróbować, nie?
O nie, o nie.
Ja chcę spróbować.
Inny sztuczek Mariusz nie umie, tylko
Ja już to próbowałem.
I co?
flary i...
O.
Teraz.
Trzy próby czy dwie?
Dawaj trzy.
No, ty masz trzy.
O Jezu, dwie próby, ale trzymasz. Znaczy dwie do kamery.
Jeszcze nie, bo ja zapomnę, chwila.
To jest dobre, jak on to miesza.
Ale masz taką kombinację teraz.
No, bo to Yeah. Yeah. Yeah.
O.
Oj, rola, nie wiem.
Ja też nie wiem jak.
Wiesz co, zróbmy tak, że wam później materac po prostu, jakbyśmy to próbowali zrobić, co?
Ja bez, tak.
Bo już, nie, ja to próbowałem z Mariuszem kiedyś. A mogę to zawieźć na byka?
Tak, ale zaraz prawie po takiej linii, bo to będzie, wiesz, jak nie dokręcisz z bok, spadniesz na bok, a jak nie dokręcisz flipa, to dokręcisz na twarz.
Nie wiem. Dalej wolę flipa. Zamieniam rola na backflipa i dodaję bar spina, bo i tak nie zrobię tego line'a.
Pozwalam, pozwalam.
Dzień dobry.
Nie. O Jezu.
No nie?
A teraz w lewo będziesz.
No, pięknie.
Nie no.
Ale nie, nie, spróbuję.
Tak.
Oppo bar, jeden osiem whip. Eee, double bar.
Czy tak w tym triku się wywalić?
Jak to zrobię, to, to dokładam nothing.
Suicide. Oppo bar. jeden osiem whip. Cannonball.
Bary!
Cannonball suicide.
Nie, ale nie wiem, czy dobrze, to się minąłem. On się pomylił właśnie. On mi powiedział coś złego.
No.
Ja chciałem to robić i...
Dobra, jeszcze raz, nie było.
Jeszcze raz.
Oppo bar, sto osiemdziesiąt whip, dwa bary, cannonball, suicide, Indian, roll.
Dobrze było to, no bo...
Chyba nie. Nie, nie robię tego.
Dobra, to ja oddaję miejsce. Nie ma tak dobrze, ale i tak było fajnie.